Wiadomości Nowego Dziennika, Tomasz Wojciechowski. Dobry wieczór w czwartek, 17 grudnia. Dziś m.in. o podwyżce stóp procentowych przez Fed i co z tego wynika, o zwiększeniu puli wiz pracowniczych, świątecznej imprezie w Port Washington na Long Island oraz spotkaniu 22 grudnia ze znanym rysownikiem Januszem Kapustą w siedzibie redakcji Nowego Dziennika. Fed, czyli amerykański Zarząd Rezerwy Federalnej, podniósł podstawowe stopy procentowe o 25 punktów bazowych. Brzmi to wyjątkowo drętwo, ale chodzi o większy wzrost cechy pieniądza w Stanach Zjednoczonych od czasu wielkiego kryzysu finansowego w 2006 roku. W rezultacie stopa funduszy federalnych została podniesiona o 0,25 do 0,5%. Ten ruch oznacza koniec nadzwyczajnego okresu 7 lat, podczas których Fed utrzymywał stopy procentowe na poziomie bliskim zera, żeby wspierać poprawę gospodarki po najgorszej światowej recesji od czasu wielkiego kryzysu. Tak powiedziała szefowa Fed Janet Yellen. Zastrzegła, by nie przesadzać z przypisywaniem tej decyzji jakiegoś nadzwyczajnego znaczenia. To tylko ćwierć punktu, a polityka monetarna będzie dalej nastawiona na stymulowanie wzrostu, zapewniła. Co wyższe stopy znaczą dla przeciętnego mieszkańca Ameryki? To dobra wiadomość dla tych, którzy w bankach trzymają oszczędności. Wzrośnie oprocentowanie depozytów, czyli oszczędności w lokatach i na kontach bankowych. Mniej to dobra wiadomość dla osób, które posiadają kredyt o zmiennym oprocentowaniu albo które zamierzają zaciągnąć taki kredyt, bo czekają ich wyższe odsetki. Droższe pożyczki to też niekorzystna wiadomość dla firm, którym trudniej będzie zdobyć finansowanie nowych inwestycji. Czterokrotnie więcej wiz pracowniczych. Zgodnie z projektem ustawy, która właśnie trafiła pod obrady i której jednym ze sponsorów jest senator Barbara Mikulski, w przyszłym roku wydanych zostanie aż 4 razy więcej wiz pracowniczych dla niewykwalifikowanych obcokrajowców, w tym także Polaków. Co roku do USA dzięki wizie H2B przeznaczonej dla pracowników fizycznych nieposiadających wyższych kwalifikacji może wjeżdżać 66 tysięcy osób. Najczęściej są zatrudniani w parkach rozrywki, restauracjach, barach szybkiej obsługi czy hotelach. W 2016 roku liczba takich pracowników może wzrosnąć ponad czterokrotnie do 264 tysięcy. Mówi o tym zapis w liczącej 2009 stron proponowanej ustawie o wydatkach. W Polsko-Amerykańskim Muzeum w Port Washington na Long Island w minioną niedzielę odbyło się tradycyjne świąteczne spotkanie. Zarząd Muzeum we współpracy z Kongresem Polonii Amerykańskiej, Wydział Long Island, przygotowali świąteczny program, żeby podtrzymać tradycję i uczyć dzieci, jak bez komputera można ciekawie spędzić czas. Na zaproszenie gościnnie wystąpił chór Ogińskiego pod batutą Małgorzaty Strzeleckiej, która od lat z wielkim powodzeniem prowadzi tę grupę. Uroczystość poprowadził Ryszard Brzozowski, jeden z członków zarządu muzeum i jednocześnie prezes honorowy KPA Long Island, wspólnie z Barbarą Szydłowski, prezesem.
Wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, Przywitać Pana.
W świątecznym tygodniu, tuż przed Wigilią, Nowy Dziennik zaprasza na spotkanie z Januszem Kapustą, jednym z najciekawszych rysowników naszych czasów. Artysta wydał w tym miesiącu książkę Plus Minus, podręcznik do myślenia, którą będzie podpisywał po spotkaniu. Odbędzie się ono 22 grudnia o godzinie 6:30 wieczorem przy 70 Outwater Lane w Garfield. Serdecznie do nas zapraszamy. To były wybrane wiadomości, więcej w papierowym wydaniu Nowego Dziennika. Za chwilę jeszcze informacje Telewizji Republika. Serdecznie dziękuję.